Jest tu z nami pan, który przyjechał z Katowic. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Jan Jączek. Przyjechałem z Katowic, żeby wesprzeć protest pana Zbigniewa Kękusia i pani Kawiak, którzy protestują w słusznej sprawie. Przeżywają gehennę, tak jak ja, i dlatego wspieram takich ludzi, ponieważ sam codziennie doznaję ogromnego bólu, cierpienia psychicznego, ogromnego stresu zadawanego mnie właśnie przez funkcjonariuszy reprezentujących okręg Sądu Apelacyjnego w Katowicach.
Tutaj w Katowicach jesteśmy pod szczególnym sądem. Otóż jest to sąd, w którym najwięcej rzeczy jest skręcanych i to od lat. Tutaj na Śląsku, w najbogatszym rejonie kraju, wyprowadzane były największe majątki i okradany każdy, kto tylko mógł. A sankcjonowały to sądy na Śląsku, różne, od sądów rejonowych, okręgowych i obecnie apelacyjnych. Niedawno nawet Dziennik Zachodni przypomniał, że afera gdańska to jest pikuś w stosunku do tego, co dzieje się na, i działo się na Śląsku. To tutaj wyparowywały dosłownie miliony. To tutaj z przemysłu hutniczego, górniczego, pomocniczego powiązanego z tym przemysłem yy, uwłaszczali się ludzie, którzy nigdy uwłaszczeni nie powinni być. Ludzie nie bali się tak w komunie, jak się dzisiaj boją. Ludzie myślą, że jak przyjdą grzecznie do sądu, to sąd im pomoże, a sąd ich po prostu okradnie.
Na czym polega pana gehenna?
Proszę Państwa, zostałem oszukany na kwotę ponad trzysta dwadzieścia sześć tysięcy złotych przez oszustów z Getin Banku. Dodatkowo przestępcy z banku zrobili sto tysięcy złotych zadłużenia mojej mamie. I sprawa ta jest dokładnie opisana na nowym ekranie, między innymi przez panią Małgorzatę Pietkun, za co jestem bardzo jej wdzięczny. Jest opisana między innymi przez pana Raczkowskiego na Aferach Prawa i w innych gazetach. Mimo że sprawa jest upubliczniona, mimo że jest dokładnie, rzetelnie przedstawiona, ta afera Getin Banku, chcę podkreślić, że kilkakrotnie razy większa niż afera, aferka Amber Gold, która jest obecnie przez dziennikarzy tak nagłaśniana. Dobrze, że posłowie i przedstawiciele państwa polskiego zajęli się w końcu tą aferką Amber Gold, bo tam jest też kilku, kilka tysięcy osób pokrzywdzonych, ale podkreślam, afera Getin Banku jest kilkakrotnie większą aferą, ponieważ w wyniku oszustwa Leszek Czarnecki przejął kwotę sześćset osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Podkreślam, sześćset osiemdziesiąt dziewięć milionów złotych nowych złotych.
Nowych złotych.
Przejął to w czerwcu dwa tysiące siódmego roku i ja walczę przez wiele lat o to, żeby nagłośnić, ale no niestety ani posłowie, za wyjątkiem właśnie kilku posłów, między innymi tutaj chcę podziękować też panu y, byłemu premierowi rządu polskiemu Jarosławowi Kaczyńskiemu, y, obecnemu prezesowi PiSu, który podjął kilkakrotnie interwencję u prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta, ale no niestety pan Andrzej Seremet, uważam, bierze udział w tej aferze, ponieważ no nie podejmuje żadnych czynności w tej sprawie. Dodać należy, że wielu innych posłów podjęło w mojej sprawie interwencję, między innymi pani Beata Kempa, której też chcę w tym miejscu serdecznie podziękować, która kilkakrotnie interweniowała między innymi u Andrzeja Seremeta, między innymi u przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, Kalisza również, ale no niestety pan poseł Kalisz postępuje tak jak w sprawie Olewnika. Po prostu zamiata sprawę pod dywan i prezentuje się w mediach jako rzetelny, uczciwy, praworządny poseł. Tymczasem no, yy, rzeczywistość jest, stan faktycznie zupełnie inny.
Nie jest tak. Ja panu przerwę na moment. Pan użył bardzo tutaj ostrych słów odnośnie pana Czarneckiego, prezesa Getin Banku. Yy, Czy nie boi się pan założenia sprawy karnej, cywilnej z jego strony wobec pana za pomawianie?
Proszę Państwa, odpowiadam z całą mocą, że bardzo chętnie chciałbym, żeby oszust finansowy Leszek Czarnecki, jeden z najbogatszych ludzi w Polsce, założył mi sprawę w sądzie, ponieważ wówczas bym złożył powództwo wzajemne i bym dochodził swoich praw w innym procesie. W innym procesie, bo proces trwa przed Sądem Okręgowym w Katowicach, nie zakończył się. Ja odwołuję się cały czas od irracjonalnych, podkreślam, absurdalnych orzeczeń sędziów apelacji katowickiej, którzy no nie więcej zachowują się tak jak w tym artykule pana Waldemara Łysiaka, gdzie pisze, że sędziowie już doszli do takiej, w Polsce sędziowie, do takich absurdów, że wypisują, że koty mają skrzydła, nocą świeci słońce, ziemia jest płaska i inne niedorzeczności. Podobnie u mnie. Uważam, że proces u Kafki miał pewne jakieś zasady jeszcze, tam przestrzegano jakieś zasad. Tutaj się łamie wszelkie zasady, a ludzie, yy, którzy pełnią funkcję sędziów, zachowują się nie jak ludzie, gorzej niż jak zwierzęta.
Moim zdaniem bezmyślnie, posłusznie wykonują polecenia grupy osób, którzy po prostu uczestniczą w wielkich oszustwach finansowych i sprawa jest zamiatana pod dywan. Zapraszam Państwa, żeby się wzajemnie wspierać, żeby budować społeczeństwo obywatelskie, bo nigdy nie było takiej zapaści wymiaru sprawiedliwości, takiego rozkładu wymiaru sprawiedliwości jak obecnie teraz. Uważam, że nawet w głębokiej komunie nie funkcjonował tak niesprawiedliwie wymiar sprawiedliwości jak obecnie za rządów Tuska.
Ja rozumiem, że pan ma jakieś dokumenty na ten temat. Jeżeli pan ma sprawy sądowe pozakładane, no to musi, musi pan mieć jakieś dokumenty. Czy te dokumenty są dostępne publicznie?
Proszę Państwa, ja bym właśnie apeluję do wszystkich dziennikarzy, apeluję do posłów, do senatorów, żeby każdemu z nich udzielam pełnomocnictwa, bo jest taka możliwość, że dziennikarz, poseł, senator może się zwrócić do prezesa sądu z prośbą o udostępnienie moich akt. Ja wyrażam na to zgodę, chcę podkreślić, wyrażam zgodę. Tych spraw jest sklonowanych w różnych miastach Polski, w tej chwili co najmniej pięćdziesiąt, po to właśnie, ale to jest co najmniej, podkreślam, po to, żeby mi zadawać ogromny ból, cierpienie psychiczne, po to, żeby wymusić na mnie rezygnacji, rezygnację z, z dochodzenia słusznych roszczeń wobec Getin Banku. Proszę Państwa, chcę, chcę podkreślić, że takiego rozkładu struktur państwa polskiego, jakie obserwujemy obecnie, ja mam pięćdziesiąt cztery lata, podkreślam, mam wykształcenie wyższe, pełniłem ważne funkcje w przemyśle górniczym. Chcę podkreślić, że zdrowy psychicznie, bo y, oczywiście rozumiem, że za jakiś czas będą ze mnie służby specjalne Tuska, bo trudno go uważam nazwać premierem. Ja od, osobiście uważam, że ten człowiek powinien być jak najszybciej odwołany z funkcji premiera i postawiony przed Trybunał Stanu, ponieważ ja złożyłem do niego pięćdziesiąt pism, proszę Państwa, co najmniej pięćdziesiąt pism złożyłem do niego osobiście w formie listów otwartych, które zostały upublicznione. Posiadam kilka tysięcy stron formatu A cztery dokumentów, z których jednoznacznie wynika, że oszuści Getin Banku z premedytacją zaplanowali ograbienie swoich klientów, podkreślam, klientów Getin Banku, gdzie naruszono szereg ustaw, między innymi prawo bankowe, między innymi ustawę o obrocie papierami wartościowymi, między innymi doszło tam do manipulacji, między innymi Kodeks postępowania cywilnego, kodeks postępowania karnego i tak dalej. I no niestety nikt nie chce zająć się tą sprawą. A dlaczego? Ponieważ uważam, że Leszek Czarnecki i jego grupa osób korumpuje wysokich przedstawicieli państwa polskiego i jestem przekonany głęboko, że premier rządu polskiego bierze udział w tym. A dlaczego? Bo nie reaguje na moje pisma, na moje listy otwarte, które do niego z, y, publicznie skierowałem. Y, chcę podkreślić, że przebywałem w Stanach Zjednoczonych w latach dziewięćdziesiątych kilkakrotnie. Mia, mam tam rodzinę, miałem tam możliwość ułożenia sobie życia. Wróciłem tu do y, kraju, do Polski, y, bo moja rodzina, y, między innymi moja matka była kombatantem, była odznaczona przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Y, Nie chcę opowiadać jej też gehenny. Czułem, czułem wewnętrzną potrzebę i obowiązek swoich dziadków, pokoleń powrócenia tutaj i tutaj budowania sobie życia. Niestety w państwie Tuska jest to niemożliwe.